Dzień dobry Państwu, witam Państwa na platformie wideo portalu poznaj fakty kropka p l. Dzisiaj odpowiemy na pytanie pana Pawła, który pisze do nas. Witam, w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku kupiłem na kredyt mieszkanie. Czy mogę je odpisać od podatku? Jeżeli tak, to jakie dokumenty muszę wypełnić i co muszę przedstawić w urzędzie? Panie Pawle, muszę pana zmartwić, ponieważ w przestrzeni medialnej funkcjonują różne pojęcia dotyczące ulg mieszkaniowych, ulg budowlanych, ulg odsetkowych i ten szum medialny troszeczkę wprowadza w błąd konsumentów i podatników. Jeżeli mamy do czynienia z nabyciem nieruchomości w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to nie wydaje mi się, żeby było możliwe odpisanie sobie od podatku tego kredytu na mieszkanie w żaden sposób, ponieważ nie weszły w życie przepisy, które przewidywały takie zwolnienie podatkowe, czy też taką ulgę podatkową i one w tej chwili nie funkcjonują. Kiedyś mieliśmy do czynienia z tak zwaną ulgą odsetkową, która dotyczyła kredytów zaciągniętych w okresie między dwa tysiące drugim a dwa tysiące siódmym rokiem i niektóre z tych kredytów dalej są spłacane, bo to były, prawda, wieloletnie kredyty dwudziesto-, trzydziesto i nawet więcej letnie, więc do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku teoretycznie te osoby, które te kredyty spłacają, dalej korzystają na pewnych zasadach z tej ulgi odsetkowej. Natomiast kredyty zaciągnięte po dwa tysiące siódmym roku już nie były objęte tą ulgą odsetkową, więc tutaj często konsumenci są wprowadzeni w błąd, ponieważ gdzieś przeczytają w internecie informacje dotyczące ulgi odsetkowej i myślą, że dalej ona ma zastosowanie. Niestety nie ma. Druga kwestia to jest tak zwana ulga mieszkaniowa. Ona dotyczy osób, które chcą sprzedać mieszkanie. A jeżeli pan nabył to mieszkanie w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to przez pięć lat obowiązuje okres karencji, w którym jeżeli by pan to mieszkanie sprzedał, to musi pan zapłacić podatek dochodowy od ewentualnego zysku, tak, czyli różnicy pomiędzy tym, tymi wartościami, wartością nabycia i wartością zbycia nieruchomości. Po okresie pięciu lat tego podatku nie musi pan płacić, ten zysk teoretyczny jest nieopodatkowany. Natomiast ulga mieszkaniowa ma zastosowanie wtedy, kiedy sprzedaje pan to mieszkanie w tym okresie pięcioletnim i przeznacza pan te środki na zakup nowego domu, czy też na spłatę kredytu hipotecznego, czy też na jakiś udział w spółdzielczym, e, lokalu, tak, na cele mieszkaniowe ogólnie. I wówczas z tej ulgi może pan skorzystać, więc nie musi pan płacić tego podatku, bo te środki od razu pan wydatkuje na inne cele mieszkaniowe. E, oczywiście wymaga to udokumentowania odpowiedniego w urzędzie, trzeba prze-, e, zgłosić to na odpowiednich formularzach, ale To ma tylko zastosowanie w momencie, kiedy faktycznie mieszkanie sprzedajemy i kupujemy kolejne. Jeżeli pan planuje takie działanie, tak, czyli sprzedaż tego mieszkania, które pan zakupił na kredyt w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, to ma pan trzy lata na wykorzystanie tych środków, tak, na inne cele mieszkaniowe i później dalsze rozliczenie podatkowe, żeby skorzystać z tej ulgi mieszkaniowej. No chyba że się coś zmieni w przepisach i w ogóle ta ulga zostanie zniesiona i nie będzie już można z niej korzystać w ogóle, tak? Natomiast no, takich sygnałów nie ma i teoretycznie taka możliwość jest. Natomiast, tak jak powiedziałem na początku, co do ewentualnego odpisania od podatku odsetek na kredyt mieszkaniowy zaciągnięty w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, nie ma takiej możliwości. Jedyna możliwość funkcjonująca jeszcze to jest właśnie skorzystanie z ulgi mieszkaniowej, czyli na przykład chęć zakupu większego mieszkania, sprzedaż obecnego, zakup nowego lub spłata kredytu hipotecznego, tak, czyli wykorzystanie środków na cele mieszkaniowe w okresie trzyletnim, a jeszcze przed upływem pięciu lat od nabycia, tak żeby z tej ulgi e, skorzystać. Tutaj, szczerze mówiąc, ta odpowiedź moim zdaniem wyczerpuje temat, bo gdybyśmy mieli jakieś jeszcze inne alternatywy, to oczywiście bym tutaj je panu zaproponował. Katalog ulg podatkowych, jakie można zastosować przy rozliczeniu rocznym P I T u, tak zwanego, tak, jest dostępny chociażby na stronach urzędów skarbowych. Są to różne ulgi, tak, na zakup różnych narzędzi, na zakup jakichś przedmiotów potrzeby dla osób niepełnosprawnych, jest ulga na internet, ulgi rodzinne różnego rodzaju, tak? Jest, są też ulgi na dzieci. Wszystko zależy od tego, jaką ma pan sytuację faktyczną. Oczywiście nie dotyczą te ulgi tej sytuacji, którą pan opisał w mailu, tak, czyli zakupu kredytu, zakupu mieszkania na kredyt w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale może są jakieś inne, jest jakaś inna sytuacja faktyczna, która uzasadnia skorzystanie z innej ulgi. Dlatego zachęcałbym do zapoznania się z tym katalogiem ulg na stronach Urzędu Skarbowego, często w oprogramowaniu służącym do rozliczania rocznego P I T, w, na jednym z etapów rozliczenia też te ulgi są wymienione, więc ten katalog jest oczywiście ogólnodostępny i można się zastanowić, czy jakąś ulgę można tutaj wykorzystać i po prostu obniżyć tą kwotę w podatku, który, który musimy zapłacić, lub ewentualnie uzyskać zwrot nadpłaconego podatku. Jeżeli by Pan miał jeszcze jakieś pytania odnośnie tego tematu, to zachęcam do przesłania ich na, na, na naszą skrzynkę kontaktową pod adresem kontakt małpa poznaj fakty kropka p l. A z mojej strony to dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.